Łukasz Nosarzewski, witam w Rozmowie Dnia. Dziś moim Państwa gościem jest brygadier Jarosław Gryciuk, komendant miejski Państwowej Straży Pożarnej w Elblągu. Dzień dobry.
Witam pana, witam państwa.
Panie komendancie, przejął Pan dowództwo nad Komendą Miejską Państwowej Straży Pożarnej w Elblągu od końca sierpnia. Wcześniej Pan dowodził strażakami z Olsztyna i Nowego Dworu Gdańskiego, ale służbę zaczynał Pan właśnie tutaj. Jak to jest wrócić po tylu latach?
Tak, panie redaktorze, Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Elblągu to moja macierzysta jednostka, w której rozpoczynałem służbę, swoją przygodę z Państwową Strażą Pożarną. Było to 25 lat temu, dokładnie w 2000 roku. Pracowałem w elbląskim garnizonie przez 8 lat. Był to bardzo miły czas i naprawdę fajna przyjemność. Cieszę się, że po 15 latach wracam z powrotem do Komendy Miejskiej w Elblągu w zupełnie innych warunkach pełnienia służby, ale cały czas w bardzo dobrym klimacie, w bardzo dobrym środowisku do pełnienia tak naprawdę zaszczytnej służby.
Pytanie trochę z cyklu zapoznawczy i może w zasadzie powinienem od niego zacząć. Dlaczego Pan został w ogóle strażakiem? Czy to jest taki klasyk gatunku, że jako chłopiec marzył Pan o tym zawodzie?
No właśnie, to panie redaktorze się nie zgodzimy. To nie jest przykład klasycznej kariery strażackiej związany z tym, że zawsze marzyłem o tym, żeby być strażakiem. Natomiast i to też nie jest tak, że mam tradycje rodzinne strażackie. Natomiast był to swojego rodzaju pomysł na życie, notabene związany również z Komendą Miejską Państwowej Straży Pożarnej w Elblągu, bo jako przyszły absolwent Zespołu Szkół Techniczno-Informatycznych byłem w takim okresie, kiedy trudno było podjąć decyzje związane ze swoją przyszłością i wtedy właśnie funkcjonariusze Komendy Miejskiej w Olsztynie przybyli do szkoły, prowadząc taką, nazwijmy to, pogadankę przedstawiającą warunki służby w Państwowej Straży Pożarnej. Od razu mi się to spodobało i postanowiłem aplikować do szkoły aspiranckiej. W pierwszym roku nie udało mi się tego dokonać, natomiast w kolejnym roku zostałem już uczniem służby kandydackiej Centralnej Szkoły Państwowej Straży Pożarnej w Częstochowie.
Jest Pan komendantem od miesiąca. Czy już zapoznał się Pan z jednostką?
Tak, tak. Miesiąc czasu to właśnie taki właściwy czas, żeby poznać jednostkę, poznać strażaków. Odbyłem wizytację we wszystkich jednostkach podległych mojej komendzie. Miałem też okazję spotkać się z samorządowcami naszego powiatu. To było bardzo miłe spotkania, zarówno jeżeli chodzi o terytorialne samorządy, jak i spotkania z strażakami naszej komendy.
A czy w ciągu tego miesiąca zauważył Pan już coś, co należałoby zmienić w tej jednostce, czy jest ona już kompletna?
No to bardzo szerokie pojęcie, panie redaktorze, o to, czy ona jest kompletna, czy nie. Natomiast Jeżeli chodzi o takie prace związane z infrastrukturą, no to to zaplecze zostało zapewnione w właściwy sposób i to bardzo duże zaangażowanie poprzedniego komendanta, który doprowadził ostatecznie do dokończenia tej budowy, bardzo długo wyczekiwanej. Natomiast zostały jeszcze takie tematy związane z zapewnieniem właściwego sposobu zasilania w prąd elektryczny. Musimy dokończyć wykonanie instalacji fotowoltaicznej na obiekcie, która będzie, że tak powiem, zapewniała właściwe zabezpieczenie budynku w to źródło zasilania. No cóż, praca idzie do przodu. Nasze działania przede wszystkim skupiają się na doraźnej pomocy mieszkańcom naszego powiatu i miasta. Na tym jesteśmy skupieni. Jestem przekonany, że warunki te infrastrukturalne, jak i przygotowanie merytoryczne i kompetencyjne funkcjonariuszy naszych komendów w zupełności zapewnia optymalne bezpieczeństwo mieszkańcom naszego powiatu i miasta.
A jakie cele wyznaczył pan sobie jako komendant, a także przed strażakami z powiatu elbląskiego?
Cele to, tak jak powiedziałem wcześniej, nasze statutowe działania. Chodzi nam o zapewnienie tego bezpieczeństwa i wydaje mi się, że jesteśmy właściwie przygotowaną formacją do tego, aby mieszkańcy naszego miasta i powiatu byli spokojni, bezpieczni. Nasze działania najczęściej wyglądają, jeżeli mówimy o tych, które na co dzień widać, tak? Czyli te związane z likwidacją pożarów i miejscowych zagrożeń. Na to jesteśmy przede wszystkim skoncentrowani i to są nasze główne zadania. Natomiast dobrze Państwo wiecie, że Państwowa Straż Pożarna to nie tylko pożary, miejscowe zagrożenia i innego rodzaju sytuacje niebezpieczne, ale też działania takie statutowe, działania związane z bezpieczeństwem biernym, nazwijmy to, naszego powiatu. Skupia się to głównie na przygotowaniu zarówno strażaków Państwowej Straży Pożarnej, jak i druhów ochotniczych Straży Pożarnych do prowadzenia działań ratowniczo-gaśniczych poprzez szkolenia, różnego rodzaju kursy, ale również to bezpieczeństwo bierne budynków, tak? Czyli prowadzimy cały czas kontrolę budynków użyteczności publicznej, zamieszkania zbiorowego, różnego rodzaju obiektów, w których przebywają ludzie i chcemy, żeby ludzie w tych obiektach również czuli się bezpieczni. To jest nasze również zadanie takie, którego może mniej widać, ale cały czas jest realizowane. No, ostatnie lata to również działania związane z tymi zewnętrznymi zagrożeniami, które do nas dotarły, czyli walka z COVID-19 i pomoc uchodźcom z terenów objętych wojną w Ukrainie. Tutaj druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych, jak i funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej byli bardzo mocno w to zaangażowani poprzez różnego rodzaju, tak nazwijmy to, prace logistyczne, ale również przy COVID-zie działania związane z zabezpieczeniem obiektów, bądź też działania związane nad tym, aby to bezpieczeństwo covidowe, skażeniowe było jak na najwyższym poziomie.
A jakie pana zdaniem teraz najważniejsze wyzwania stoją przed Strażą Pożarną?
Ogólnie rzecz biorąc, widzimy to, co się dzieje w Europie i na całym świecie, czyli przede wszystkim zagrożenia związane ze zmianą klimatu. Gdzieś te zagrożenia bardzo systematycznie przesuwają się w stronę tutaj północnych naszych regionów i jesteśmy przygotowani, jestem niemal przekonany, że te zagrożenia kiedyś do nas dotrą i będziemy musieli się z nimi zmierzyć. Powiat elbląski to powiat tak naprawdę najbardziej zagrożony zagrożeniami powodziowymi, tak? Z uwagi na swoje położenie geograficzne i żędne terenu. I te zagrożenia bardzo często do nas wracają. Najczęściej na przełomie jesieni i zimy oraz na przełomie zimy i wiosny. Jesteśmy do tych działań doraźnie przygotowani. Strażacy i Ochotniczych Straży Pożarnej, i strażacy Państwowej Straży Pożarnej przez wiele razy już udowodnili to, że potrafimy sobie z tymi zagrożeniami dawać radę, ale tak jak pan redaktor powiedział, to są zagrożenia, które na pewno nas nie ominą, które będą do nas wracały i będziemy musieli sobie z nimi poradzić poprzez przygotowanie do działań, ale również poprzez zmianę infrastruktury hydrologicznej na terenie naszego powiatu.
Dziękuję za rozmowę, dziękuję również Państwu.
Dziękuję Państwu, dziękuję panie redaktorze.
Moim Państwa gościem był brygadier Jarosław Gryciuk, komendant miejski Państwowej Straży Pożarnej w Elblągu.